Dobry wieczór prosto z Karpacza, z Forum Ekonomicznego. Wyjątkowy gość z nami dla programu Dzień na Świecie, specjalnie liderka białoruskiej opozycji Swiatłana Cichanouska. Dobry wieczór, good evening.
Good evening.
Przed rozmową powiedziała mi pani, że ten dzień był wspaniały. Dlaczego?
It was, yeah, I told you that it was rather long day. It started at 4 o'clock, but it was day, full of kindness, full of love, full of smile.
Powiedziałam, że to był dla mnie dość długi dzień, ale dzień pełen dobroci, miłości i uśmiechów. Dlatego mój pobyt w Polsce jest dla mnie inspirujący.
So I'm so inspired by my staying here in Poland.
How do you see relations between Poland and Belarus after possible fall of the regime?
Jak powinny wyglądać relacje między Polską a Białorusią, gdyby doszło do ewentualnego obalenia reżimu?
After fall of the regime, not possible.
Po upadku, nie ewentualnym upadku reżimu.
So, we have at least people, usual people have close relationship with Polish people now. And I know that
Na pewno zwykli ludzie mają obecnie dobre kontakty z Polską.
Polish authorities are extremely supportive to us.
Wiem, że polskie władze są nam bardzo pomocne, więc nasze kontakty z Polską po wyborach, gdy będziemy mieli nowego prezydenta, będą bardzo bliskie.
So I'm sure that our relationship with Poland after new elections, with new president, they will be very close.
Jesteście naszymi najbliższymi sąsiadami i nie zapominamy tego, co dla nas robicie.
And
Na pewno będziemy utrzymywać dobre stosunki gospodarcze i międzyludzkie.
you are our nearest neighbor, and we will never, I don't know, forget what you are doing for us.
Łukaszenka w najnowszym wywiadzie powiedział, że jeżeli jego rządy zostaną obalone, to cała Białoruś się zawali, a potem Rosja.
Lukashenko in the newest interview said that if he leaves, Belarus will fall, then Russia will fall. Your comment?
Jaki jest pani komentarz?
You know, he's saying so for 26 years, and
On to powtarza od 26 lat i ta propaganda jakoś działa, bo wielu ludzi wierzyło, że jeśli Łukaszenka odejdzie, wszystko się zawali, a to nieprawda.
this propaganda, it was working because we always thought, and some people are still thinking that if Lukashenko steps away, everything will fall down.
Zapewniamy, że nowy prezydent po nowych wyborach podźwignie Białoruś.
It's absolutely wrong.
Łukaszenka powiedział także, że nie ma żadnych partnerów do rozmów.
Lukashenko said that he doesn't have partners to talk. Would you like to sit in front of him and talk with him?
Pani mogłaby usiąść naprzeciwko niego i rozmawiać?
Zrobię to, jeżeli będzie to konieczne.
If there is such necessity, I will do this.
Pani mąż został aresztowany.
Your husband has been arrested. Do you have any contact?
Czy jest jakikolwiek kontakt z nim?
I can contact with him through lawyers who visit him rather often, twice or three times a week.
Kontaktuję się z nim za pośrednictwem adwokatów, którzy widują go 3 razy w tygodniu.
And I know that he believes in Belarusian people.
On wierzy w Białorusinów, wierzy, że wygramy i że wkrótce będzie wolny.
He believes that we will win and he will be free soon.
When you look on Alexei Navalny's story with Novichok, are you afraid for your life?
Kiedy patrzymy na historię Aleksieja Nawalnego z Nowiczokiem, pani obawia się o swoje życie?
I'm not in reality because I feel safe in Lithuania and in Poland, and I'm rather cautious about my health.
Nie boję się, bo na Litwie i w Polsce czuję się bezpieczna i uważam na siebie.
Winter is coming for people who protest on the street.
Zima się zbliża, będzie mróz, będzie padał śnieg, więc niektórzy protestujący mogą się zniechęcić.
It won't be really cold, snow.
Nie obawia się pani tego?
Aren't you afraid that they let go?
I'm sure that Our demonstrations will not fade down.
Jestem pewna, że nasze demonstracje nie ustaną.
Maybe our protests will change a little bit.
Może protesty przybiorą inne formy, ale będą kontynuowane aż do zwycięstwa.
They will take another kind and another form, but they will continue until we win.
If you became a president, would you strive for Belarus to join?
Jeżeli zostałaby pani prezydentem, chciałaby pani, żeby Białoruś dołączyła do grona Unii Europejskiej?
All our neighboring countries are important, but it will not be my task because I'm not going to participate in new elections.
Wszystkie kraje sąsiednie są dla nas ważne, ale ja nie zamierzam przystępować do wyborów. Zamierzam być tylko prezydentem tymczasowym do czasu przeprowadzenia nowych wyborów.
I'm going just to be a transitional president, just to organize new elections.
Jaka będzie nasza droga, o tym zdecydują nowy prezydent i nasz naród.
That's it. It will be what way we will go. It will be up to new president and our people.
And the last question.
Czy tęskni pani za swoim poprzednim życiem, za mężem, za rodziną?
Normal life, your husband, your family.
I miss my husband. I miss my family. I miss freedom and I miss
Brakuje mi mojego męża, rodziny, brakuje mi też wolności i poczucia bezpieczeństwa.
safeness.
Nie mogę powiedzieć, że tęsknię za dawnym życiem.
I can't say I miss my previous life because it was rather calm, and now I see how
Było bardzo spokojne, a teraz czuję, że robię coś ważnego, że mogę zrobić wiele dla innych.
that I'm doing rather important for myself first of all.
Moje życie zmieniło się na zawsze. Widzę siebie w przyszłej Białorusi.
I will find myself in the future of Belarus.
Thank you for this meeting.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy. Swiatłana Cichanouska, liderka białoruskiej opozycji, prosto z Karpacza. Kłaniamy się nisko.